Uwaga, ludzie z drugiego filaru, macham wam. Będziecie mieć wypłaty emerytalne z drugiego filaru jak łyżwiński szacunek u dziewczyn. Obecnie wszystkie emerytury wypłaca ZUS, jednak już za 2 lata oprócz świadczeń z ZUS, to jest pierwszy filar, piękny marmurowy filar, Polacy powinni dostawać również świadczenia z otwartych funduszy emerytalnych, to jest drugi filar. Tak ustalili twórcy reformy emerytalnej z 99, ale nie określili, kto i na jakich warunkach będzie wypłacał emerytom zgromadzone w funduszach pieniądze. No, teoretycznie emerytury chyba powinien wypłacać ten, kto zbiera składki, no ale to przyznajmy prostackie myślenie i chodzenie na skróty, a twórcy ustaw nie lubią skrótów. Ich ustawa emerytalna to majstersztyk ustawodawczy. Zbierasz kasę i nie wypłacasz. Jakie oszczędności na ludności. No genialne, jak w kościele. Dajesz na składkę, a za pogrzeb i tak musisz spłacić. A pani prezes ZUS narzeka, że reforma jest zagrożona. Bzdury! Reforma ma się dobrze. Te emeryci są zagrożeni jak karpie przed Wigilią albo indyk przed niedzielą. Można jednak z tej sytuacji wyjść. Trzeba tylko emerytom założyć darmowe konta w internecie i co miesiąc wysyłać im darmowego, darmowego maila o treści sorry. Jutro też jest dzień. A co mają robić emeryci, których pieniądze są w drugim filarze? No <clears throat> co? No trzymać fason i robić to, co fani Magdy M. Cieszyć się ostatnim odcinkiem. Jest emerytura, jest przygoda. Nie ma emerytury, jest jeszcze większa przygoda. No ale mundurki w szkołach będą. No ja proponuję, żeby też wrócić do pomysłu zrobienia Chrystusa królem Polski. Może on jakimś cudem wypłaci emerytury. Jak nie ZUS, to Jezus Maria, co to będzie?